Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałem komuś pomóc i ewentualnie was prosić o pomoc. Słuchajcie, mam przyjaciela. Przyjaciel się podobno poznaje w biedzie, więc tego przyjaciela poznałem w biedzie. To jest jedyna osoba spoza rodziny, która mnie kiedykolwiek w szpitalu odwiedziła. A tym kimś jest Leo, zawodowy programista. Słuchajcie, Leo szuka pracy. Znaczy on ma w tym momencie pracę, e, tylko on jest programistą. I on jest naprawdę programistą, on nie jest klepaczem kodu. No jeśli go już nazwać klepaczem kodu, to on nie jest klepaczem kodu od A do Z. On klepie kod od alfa do omega. Znacznie taki lepszy kod. I pracę, jakie się w tym momencie dostaje w ramach umowy programistycznej, bardzo ciężko znaleźć pracę. Dlaczego? Bo często to jest jakaś firma, która zatrudnia przez pośredników i tak dalej i się dostaje na jakieś tam stanowisko niższe, próbną, coś tam i tak dalej. Leo przychodzi do takiej pracy, kombinuje, szpera, szuka i jak to ten kod, jak to to wszystko. Słuchajcie, człowiek doskonale się w tym odnajduje, tylko ma problem. Ma problem, bo się nudzi. Ma za łatwe zadania. On potrzebuje po prostu jakiegoś takiego algorytmu programowego, tak? Nie wiem, jak to się to nazywa. Jakiegoś takiego, słuchajcie, jakby spotkać takich, wiecie, informatycznych nerdów, takich same głowy, takich, które siedzą na takich algorytmach, na takich programach, które po prostu trzeba wyklepać kod taki, który rozwiąże problem taki dla Einsteina, nie? No on potrzebuje czegoś takiego, słuchajcie. E, więc jeżeli ktoś z was jest lub ktoś z was może pomóc jakkolwiek, gdziekolwiek udostępnić to e, nagranie, które tutaj jest, e, jeżeli ktoś zna kogoś, kto szuka po prostu programisty, tylko dla zadania, nie zwykłej pracy dla programisty, tylko takiego zadania, które po prostu jest do rozwiązania dla, powiedzmy, że kilku takich osób, najlepszych programistów i tak dalej, to trzeba takiego Leo usadzić przy takim programie e, i dać mu to tak, żeby on zasnąć nie mógł tym twoim algorytmem, tak? Więc jeżeli ktoś z was, mówię, ma jakąś taką pracę dla takiego programisty, który jak wchodzi w taki kod, to nie zaśnie, póki nie rozwiąże problemu, to dajcie znać. Na tymczasem, słuchajcie, posłuchajcie Leo, bo Leo oprócz tego, że jest zawodowym programistą, to ma różne metody na szukanie pracy i kiedyś, jak był koronawirus, jak wszyscy wiecie, ganiali te sraj taśmy, chowali i tak dalej ze sklepów, nie? Chomikowali. To Leo se siadł, bo akurat stracił pracę wtedy, bo przyjechał, miał, miał, miał zyskać pracę i tak dalej, tylko pojechał akurat do Niemiec, do Niemiec i tam wyszło na to, że mm, troszkę go tak w tym ogłoszeniu o pracę troszkę nie to dostał, co chciał, nie? Ehm, więc i akurat przyszedł potem koronawirus, więc już w ogóle się wszystko załamało, tak? Więc Leo, na tym całym załamaniu, gdzie wszyscy się stresowali, wszyscy dostawali, wiecie, wykupowali te sraj taśmy, to Leo se siadł, założył różowe okulary i zaśpiewał piosenkę. Zapraszam.
I moved to Munich few months ago. The German Airlines people, they offered me a job. Applied for C plus plus in automotive industry. Ended up in Python, that's how things were meant to be. Hey, hey, coronalaid, Hey, hey, I was coronalaid. Hey, hey, coronalaid. Hey, hey, I was coronalaid. Now the schedule's tight, two weeks to find a job. I know some C plus plus, some Python, easy go. I was a tester and work in different areas of I T. So don't give up and ask you if you can hire me. Hey, hey, I was coronalaid. Hey, hey, I was coronalaid. Hey, hey, I was coronalaid. Hey, hey, I was coronalaid.